Witam tutaj druhów z Sobiałkowa, druhów ratowników, którzy u nas dzisiaj przeprowadzą szkolenie na defibrylatorze. Tam jest, widzieliście wszyscy, że jest założony. Serdecznie witam ich. Witam druhów z Roszkowa, druhów ze Sarbinowa, druhów z Szurkowa i druhny. I także witam mieszkańców Szurkowa. I za, chciałbym też podziękować sponsorom, którzy się przyczynili, że to my zakupili. Mieszkańcom Szurkowa też serdecznie dziękuję za wsparcie. I teraz proszę druhów, ratowników ze Sobiałkowa o przeprowadzenie szkolenia.
Nasz fanpage na Facebooku.
Dziękuję.
Dosyć sporo tego robimy, co prawda pandemia troszeczkę nas ograniczyła, ale staramy się gdzieś tam w miarę możliwości wrócić do tego, no bo niestety pandemia nie zwalnia z nas z obowiązku udzielania pierwszej. Generalnie jest to urządzenie ogólnodostępne, dwadzieścia cztery na dobę, nie jest zamknięte pod kluczem. Yy, oby nie było używane, a jeżeli będzie już musiał być, to jak najmniej. Każdy może tego urządzenia użyć, w jaki sposób za chwilę zademonstrujemy i w jaki sposób y, następnie jest powiadamiany system alarmowy, bo jest to zintegrowane z systemem alarmowania, który znajduje się wewnątrz remizy. Czyli po każdorazowe otwarcie będzie wydawało sygnał akustyczny, a także zostanie po dwudziestu sekundach z automatu wysłany sygnał do terminalu. Następnie załączy się syrena i idą es em esy do druhów, którzy są zaprogramowani tutaj w tym systemie. Także na, może teraz w tym momencie zademonstruję, jak użyć tego urządzenia, jak je otworzyć, tak? Nie jest to skomplikowane, wystarczy chwycić oburącz, przekręcić i otwieramy, tak? W tym momencie załącza się sygnał akustyczny, poszedł już sygnał do syreny alarmowej. Za chwilę wyjdzie sygnał do syreny, następnie wyjdą es em esy. Po otwarciu bierzemy to urządzenie i udajemy się z nim w miejsce, gdzie chcemy użyć, do osoby poszkodowanej. Sposób bierzemy urządzenie, idziemy do osoby poszkodowanej. W tym momencie, jeżeli nie ma tu nikogo, bądź urządzenie wzięła osoba, która nie jest druhem na przykład Ochotniczej Straży Pożarnej w Szurkowie, jest informowana o tym, druhowie są informowani o tym, że ktoś otwarł kapsułę, no i w tym momencie po przyjechaniu do remizy widzi, że A E D zostało użyte, tak? Oczywiście nie zwalnia to nas, że musimy też wezwać pomoc, o czym za chwilę będziemy mówić o całym algorytmie postępowania. Czy ktoś chce spróbować, może otworzyć?